Wakacje to czas festynów, pikników i festiwali. Takie imprezy stwarzają okazję do edukowania w zakresie selektywnej zbiórki odpadów. Dlatego pracownicy ZGOK-u wzięli udział w Olsztyn Green Festiwalu, by tym razem w plenerze na plaży miejskiej prowadzić ekolekcje.
Przygotowaliśmy szereg zajęć. Są nasi pracownicy, którzy tłumaczą to, co się dzieje w zakładzie, ale także przedstawiają poprzez zabawę sposoby segregacji odpadów komunalnych. Mamy szereg działań. Pracujemy na materiałach, które pochodzą z recyklingu, które zostały przygotowane przez nasz zakład. Mniej więcej malujemy butelki. To jest taki nasz sztandarowy projekt, malowanie butelek razem z dziećmi. Są to butelki pochodzące z recyklingu.
W tym roku mamy taką fajną akcję, taki konkurs, taką grę terenową wspólnie z Dobrą Energią i z MPC-em. Uczestnicy tej gry muszą odpowiedzieć na pytania nasze, pytania dotyczące elektrociepłowni, pytania dotyczące MPC-u i ciepłownictwa i dostają oczywiście nagrody.
Nasz konkurs ukierunkowaliśmy na postępowanie z bioodpadami z uwagi na to, że planujemy budowę biogazowni, dlatego właśnie ten typ odpadu jest dla nas bardzo ważny. Chcielibyśmy zmienić system zbiórki bioodpadów, uwolnić go ze wszelkich zanieczyszczeń, worków foliowych i pozyskany bioodpad chcielibyśmy jak najbardziej efektywnie wykorzystać w naszej biogazowni.
Każdego dnia w festiwalu uczestniczyło kilkanaście tysięcy osób. Była więc to wyjątkowa okazja do propagowania idei selektywnej zbiórki odpadów. Strefa eko cieszyła się przede wszystkim powodzeniem wśród dzieci. Na stanowisku ZGOK-u najchętniej zajmowały się m.in. malowaniem butelek pochodzących z selektywnej zbiórki odpadów. Oczywiście wcześniej dokładnie umytych przez pracowników ZGOK-u. Nie zabrakło również pytań na temat ich recyklingu.
Czy z butelki plastikowej lub szklanej można wytworzyć kompost? Wydaje mi się, że nie.
Bardzo dobrze.
Aktywność dzieci, które uczestniczyły w ekolekcjach ZGOK-u, była oczywiście nagradzana prezentami o tematyce ekologicznej.
A ten konkurs podoba Ci się?
Tak.
Na czym polega ten konkurs?
Żeby zbierać te wszystkie śmieci z placu zabaw.
Powiedz mi, dlaczego ważne jest, by śmieci segregować?
Żeby te wszystkie odpadki trafiały na odpowiednie miejsca.
Segregujesz na co dzień śmieci?
Tak.
I w jaki sposób? Do jakich pojemników, jakie śmieci wrzucasz?
Do
Może wymień kolory i co do tego koloru wrzucasz?
brązowego odpady bio, do żółtego plastik, do zielonego metal, szkło, a do niebieskiego plastik, papier.
Słuchajcie, jak się dzisiaj bawicie tutaj?
Bardzo fajnie i dobrze. Fajnie! Fajnie! Fajnie!
Elegancko. A co ciekawego tutaj robiłyście? Jakie były tutaj konkursy?
No tu trzeba było łowić wędką śmieci.
Po co?
Żeby wrzucać, żeby oczyścić rzekę. Było stoisko Kubuś.
Powiedz, dlaczego trzeba segregować śmieci? Dlaczego to takie ważne jest?
Nie wiem. Dla ziemi! Dla ziemi!
Co Państwo sądzicie o tego typu zajęciach edukacyjnych?
Są bardzo dobre, bo uczą niby prostych, oczywistych rzeczy, ale nie zawsze się tym wie, tak? I gdzieś tam, mimo że jest fajny festiwal, jest fajna muzyka, to dowiadujemy się rzeczy takich przydatnych w życiu, tak? I zwłaszcza, że dbanie o klimat i recykling, i jakby wykorzystywanie ponowne śmieci, no jest bardzo ważne, bo giniemy w śmieciach we wszystkim, także jest okej, bardzo fajnie, nasze dzieci się fajnie bawią jak co roku, także.
To warto z rodziną przyjść?
Oczywiście. Zawsze warto, czegoś się dzieci nauczą, no i się bawią przy dobrej muzyce.
Zawsze, zawsze. To, czego u nas nie było, jak byliśmy mali, to widzę, że teraz tak jak dziecko samo chodzi i samo wie, gdzie co wyrzucać, także to jest kosmos. Może będzie mniej śmieci wszędzie.
Uważam, że są bardzo potrzebne, że edukują naszych najmłodszych obywateli. <laughs> Także dołączamy się tutaj <laughs> do zajęć.
Co ciekawego dzisiaj robicie?
Łowiliśmy śmieci i segregowaliśmy. Jagódko, co jeszcze robiłyśmy przed chwilą? Odpowiadałyśmy na pytania dotyczące produkcji energii, sposobów produkcji.
Powiesz nam, jak się bawisz?
Fajnie.
Przypomnijmy, Zakład Gospodarki Odpadami Komunalnymi w Olsztynie przykłada dużą wagę do propagowania wiedzy na temat prawidłowego segregowania odpadów i ochrony środowiska. Dlatego od lat pracownicy spółki prowadzą zajęcia edukacyjne pod nazwą Ekolekcje. Dzięki spotkaniom w siedzibie ZGOK-u wiedza na temat wspomnianych zagadnień przekazywana jest uczestnikom zajęć, głównie uczniom szkół podstawowych i średnich, ale także studentom oraz innym grupom, które odwiedzają siedzibę spółki przy ulicy Lubelskiej 53 w Olsztynie.